Świętujemy tutaj dar życia i rodziny. Także należymy do ogólnopolskiego ruchu marszów, Marsz dla życia i rodziny, które, które to marsze przechodzą przez całą Polskę dzisiaj w ponad stu różnych miastach. Troszeczkę ten deszcz może odstraszyć, prawda, jakąś liczbę osób, natomiast, natomiast no, spodziewamy się jak największej ilości. Zobaczymy, zobaczymy, co będzie.
Marsz Życia y, dla mnie na pewno jest jakimś sposobem wyrażenia y, podziękowania, dziękczynienia Bogu za y, zadane mi życie. I na pewno jest to też y, jakiegoś rodzaju protest może między, między innymi dla związków, które nie składają się z mężczyzny i kobiety. Jak również też może wyrażenie też moich poglądów. Uważam, że rodzina jest podstawową jednostką społeczeństwa i powinna być prowadzona polityka rodzinna.
Marsz Życia jest dla mnie przede wszystkim manifestacją wiary. Wspólnie z rodziną przyszliśmy tutaj, aby zamanifestować. Oczywiście jesteśmy na krótko, bo są małe dzieci i no niestety pogoda jest taka, jaka jest, ale najważniejsze jest to, że jesteśmy razem tutaj.
My działamy w ramach Fundacji Stop Aborcji. To znaczy my jako lokalnie, jako Lublin, bo akcja jest na całą Polskę, zbieramy podpisy w sprawie nowelizacji ustawy, ponieważ według obecnej ustawy można do dwudziestego czwartego tygodnia ciąży mordować dzieci tylko dlatego, że są chore. I my sprzeciwiamy się temu. Chcemy, aby to prawo było totalnie zakazane.